Maciej był w szkole piątkowym uczniem. Świetnie radził sobie w naszym systemie edukacji. Dobrze zdana matura otwarła mu drogę na wymarzone studia prawnicze. Po ich ukończeniu został radcą prawnym, zarabiającym wiele więcej niż średnia krajowa. Jego koledzy i koleżanki, także piątkowi uczniowie, zostali lekarzami, inżynierami, księgowymi i menedżerami. W tej samej klasie była też Basia, czwórkowa uczennica. Też marzyła, żeby zostać prawnikiem, ale czwórki nie wystarczyły, żeby została przyjęta na studia prawnicze. Ukończyła inną uczelnię i została pracownikiem urzędu z zarobkami oscylującymi wokół średniej krajowej. Inni znajomi z klasy, także czwórkowi uczniowie, zostali policjantami, strażakami, pielęgniarkami i urzędnikami różnych instytucji państwowych. W tej samej klasie był też Mirek, trójkowy uczeń. Jemu nawet przez myśl nie przeszło, żeby pójść na studia, bo wiedział, że będzie się męczył. Lubił gotować, czuł, że ma do tego powołanie. Po skończeniu szkoły najpierw zatrudnił się w restauracji. Tam oprócz gotowania obserwował całe funkcjonowanie biznesu, a więc zarządzanie kuchnią, personelem, współpracę z dostawcami towarów, kontakt z klientem. Po jakimś czasie i odłożeniu pieniędzy zdobył się na odwagę i uruchomił własny lokal. Poszedł do urzędu, gdzie pracowała Basia, dawniej czwórkowa uczennica, która przyjęła od niego wniosek o zarejestrowanie własnej działalności. Mirek początkowo większość rzeczy załatwiał sam, ale z biegiem czasu coraz więcej osób zaczęło go zastępować. Wraz z rosnącymi obrotami zatrudniał coraz więcej personelu. Kucharkę, w dalszym etapie menedżera, do rozliczeń korzystał z usług biura rachunkowego oraz korzystał z ochrony prawnej kancelarii, w której pracował jego szkolny kolega Maciej, piątkowy uczeń. Z czasem lokal miał kompletny personel zarządzany przez menedżera, a Mirek mógł se pozwolić właściwie na sporadyczne doglądanie restauracji. Wciąż był to jego biznes, który dostarczał mu pieniądze, ale pracowały i zarządzały nim inne osoby. Większość piątkowych uczniów, którzy kończą najlepsze szkoły, swoją karierę rozwija jako wysoko opłacani specjaliści. Uzyskują dochody z pracy na etacie, np. w sądzie, klinice czy firmie technologicznej. Niektórzy z nich pójdą w kierunku samozatrudnienia, a więc założą własną praktykę lekarską, kancelarię prawną albo biuro rachunkowe. Pielęgnują w sobie zdobyte wykształcenie. Im więcej zleceń wykonają, tym więcej otrzymają pieniędzy. Im więcej pracują, tym więcej zarabiają.
Jeśli chcą się w jakiś sposób rozwinąć, kończą kolejne fakultety. Piątkowi uczniowie są niezbędni, aby biznesy trójkowych mogły się rozwijać. Czwórkowi uczniowie zostają urzędnikami, uzyskują dochody z pracy na etacie. Są niezbędni, aby funkcjonowało cywilizowane państwo, aby było bezpiecznie i aby mogły być zakładane biznesy. Trójkowi uczniowie nie zostają specjalistami ani urzędnikami. To najczęściej oni mają odwagę założyć własny biznes. Tworzą miejsca pracy i zatrudniają wykształconych piątkowych uczniów. Używają ich umiejętności i specjalizacji do rozwoju swoich biznesów. To najczęściej oni uzyskują dochody pasywne, które wkładają pieniądze do ich kieszeni właściwie bez ich udziału. Opisana historia wcale nie oznacza, że piątkowi uczniowie są inteligentniejsi od trójkowych czy na odwrót. Każda z grup ma swoje unikalne cechy. Piątkowi po prostu lepiej radzą sobie w systemie szkolnym, który rządzi się pewnymi określonymi regułami. A trójkowi, którym system szkolny za bardzo nie pasuje, starają się dojść do sukcesu innymi ścieżkami.